Takatin, kuliki takata, kuliki takatin, kuliki takata,
Corona.
Jeżeli komuś z Was to wideo będzie zacinać, to w opisie pod nagraniem będzie link na kanał Mars News. To mój kanał zapasowy i tam wideo będzie działać poprawnie. Zapraszam na przegląd wydarzeń z roku 2020. Rok 2020 był rokiem oddychania. Spójrzmy na rok 2020 okiem łacińskiego Marsa. To rok pełen tajemniczych zdarzeń, rok, w którym wszystko ma się zmienić. Ci, którzy uważnie obserwowali rzeczywistość, spodziewali się, że coś takiego nadchodzi. Na przykład ci, którzy oglądali 1435 odcinek M jak Miłość.
Budź się, coś złego się dzieje.
Nie, skarbie, to tylko ZUS.
Nie, Andrzej, ze mną się dzieje. O. O. Ja nie mogę. Nie mogę oddychać.
M jak Miłość przewidziało całą sytuację w roku 2020. Wielu ludzi nie mogło oddychać. Przypomnijmy tutaj winowajca, który na początku roku wypuścił na świat koronawirus. To targ mięsny w Wuhan we własnej osobie. W spisku z nietoperzami targ mięsny wypuścił na ludzkość koronawirus. Żarcie mniam mniam. W tym roku powstał też kanał Łaciński Mars. To jedyny kanał w polskim internecie, który pokazuje moment wypuszczenia koronawirusa na świat. W 16 sekundzie będzie widać, jak koronawirus jest wypuszczany przez targ mięsny w Wuhan. Dokładnie tutaj to widać. Targ mięsny w Wuhan wypuszcza koronawirusa. Jeszcze raz. Tak, to jedyny kanał, gdzie takich rzeczy możecie się dowiedzieć. W Chinach z zarazą poradzili sobie dosyć szybko i sprawnie. A w tym czasie w Europie najlepsi naukowcy na Uniwersytecie w Cambridge dosyć szybko dowiedli, że koronawirus pochodzi z laboratorium. Jednak dziennikarze pozostali przy nietoperzach i targu mięsnym, zdecydowali się zignorować tą informację, najwyraźniej uznali ją za nieistotną. Cóż jeszcze stało się w tym roku, który był rokiem oddychania? Spójrzcie na tych ludzi.
Tak, tak, oni leżą na twarzach i krzyczą, że nie mogą oddychać. To zupełnie normalne. Oni tak trochę żartują, oni mogą oddychać, ale tak dla dramatycznego efektu pokrzykują, że nie mogą. Oni oszukują was. Dlaczego tak leżą ci ludzie na twarzach i krzyczą, że nie mogą oddychać? No, rok 2020 przyniósł niejedną tajemnicę, zagadkę. Spróbujcie kiedyś tego samemu. Wystarczy wyjść na ulicę, położyć się na twarzy i krzyczeć, że nie możecie oddychać. To zupełnie normalne ludzkie zachowanie. Powiedzcie, że robiły tak setki tysięcy, miliony ludzi na całym świecie. Przecież to nic dziwnego. Jeżeli ktoś was będzie pytał, powiedzcie w ogóle, żeby się odczepił. Dlaczego leżą na twarzy i krzyczą, że nie mogą oddychać? Otóż ma to związek ze śmiercią tego człowieka, George'a Floyda, który również zmarł w wyniku kłopotów z oddychaniem, zmarł w wyniku duszenia przez policjanta oraz w wyniku intoksykacji metamfetaminą. Te momenty przejdą do historii. Pogrzeb George'a Floyda i jego złota trumna, która pozostanie jednym z symboli roku 2020. Tę chwilę zapamiętamy na długo. To mer miasta Minneapolis rozpaczający nad trumną George'a Floyda. Gdy mer rozpaczał, mieszkańcy Minneapolis postanowili zbombardować swoje własne miasto. Niesieni słusznym gniewem po śmierci George'a Floyda, zaatakowali białe samochody, zaatakowali budynki, sklepy. Wywarli swój gniew, żal po stracie George'a Floyda na różnych miastach w Stanach Zjednoczonych, między innymi na Minneapolis, które wygląda jak po bombardowaniu. No cóż, w tym czasie pojawiła się moda na tańczenie. Tutaj Gwardia Narodowa, służby mundurowe w Stanach Zjednoczonych i ich wspaniały układ choreograficzny.
It's kind of funny to see some of the
Proszę, hop, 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 hop. Nóżka w lewo, nóżka w prawo z przytupem. To Gwardia Narodowa w mieście Atlanta.
W tym czasie w drugiej części miasta trwały bombardowania ludności wymierzone we własne miasto, rabowanie sklepów, ale gwardziści byli zajęci tańcem. Tak, to całkowicie normalne, że tacy ludzie właśnie tańczą sobie z innymi na ulicach, to wszystko jest w porządku, nie dziwcie się, to zupełnie, kompletnie normalne. Trwała śmiertelna pandemia, która pustoszyła gospodarki na całym świecie, która doprowadzała służby zdrowia na całym świecie do granicy wydolności. W związku z tym pracownicy służby zdrowia, pielęgniarki, lekarze zaczęli tańczyć masowo w szpitalach, wykonywać skomplikowane układy choreograficzne. Tysiące nagrań tańczących pielęgniarek zalały internet. O, to całkowicie normalne. Gdy trwa śmiertelna pandemia, to w szpitalach śmierci właśnie przeciążonych do granic możliwości pielęgniarki z reguły właśnie wtedy wykonują takie układy choreograficzne i sobie tańczą. To jest wszystko całkowicie, kompletnie normalne. Te układy musiały być ćwiczone przez wiele dni, ale się nauczyli, zobaczcie. Takich nagrań napływały setki, tysiące, przede wszystkim ze Stanów, ale też z Europy. Takie widoki w czasie właśnie takich śmiertelnych światowych pandemii to normalna sprawa. Trzeba sobie jakoś w końcu radzić z przeciążoną służbą zdrowia i ze śmiercią czyhającą na każdym kroku. Proszę. Także rok oddychania, rok tańczących bądź leżących na twarzach ludzi. Wspaniały rok. 2020 w Polsce doszło do sympatycznego strajku kobiet. Było bardzo fajnie. Tutaj pani Scheuring-Wielgus.
A jest wręcz przeciwnie. My naprawdę jesteśmy spokojni wszyscy.
Nie boi się pani, że będzie takich dzisiaj ataków więcej, że oni będą
Oni mówią o ataku biologicznym, który mógł mieć miejsce, prawda, skoro wirus jest z laboratorium. Być może mieliśmy atak biologiczny
prowokować cały czas?
Niestety bardzo się boję i od kilku dni powtarzam, że powinniśmy uważać na właśnie takie
na chińskich komunistów. Ja też to powtarzam na moim kanale już od kilku miesięcy. Czy będzie kolejny atak? Zobaczymy. W każdym razie 2030 ma być super. Otóż zabiorą nam wszystko, ale będziemy szczęśliwi. Ciekawe, jak to się stanie, że być może jakieś chipy nam wszczepią, bądź jakieś mikroukłady, dzięki którym będziemy mieć już wszystko zupełnie gdzieś. Zabiorą nam wszystko, a my będziemy się głupio szczerzyć i będziemy zadowoleni z tego powodu. Trwa wielki reset.
Ludzie w 2030 mają być już zupełnymi idiotami, jak widzicie. Mają nie mieć nic, ale być przy tym, o tak, tacy zadowoleni, szczęśliwi. Nie wiem, to wygląda na jakieś mocne chipy. Cóż, kończy się ten rok. Pentagon po raz pierwszy w historii opublikował nagrania UFO i przyznał, że są to niezidentyfikowane obiekty latające. Moim zdaniem te nagrania przedstawiają UFO, które ucieka z Ziemi. UFO zobaczyło, co się u nas dzieje, stwierdzili, że jesteśmy planetą idiotów, nie ma co z nami gadać i się stąd zabrali. Pentagon opublikował nagrania UFO uciekającego z planety idiotów, z planety Ziemia. Wszystkiego najlepszego w 2021 roku i dziękuję Wam za oglądanie mojego kanału, za uwagę. Będę nagrywał dalej. Dziękuję.